Znajdujemy się właśnie w schronisku zwierząt w Myszczynowie. Żyją tutaj dziesiątki zwierząt, które niestety muszą się codziennie udzierać z tymi malutkimi klatkami. Schronisko też jest biedne, więc, więc chcielibyśmy zaprezentować Państwu akcję Wcinam Karmę, aby jak najbardziej pomóc naszym zwierzętom, aby jak najbardziej pomóc naszym zwierzętom. Akcja trwała właściwie już od dzisiaj i chcielibyśmy Państwa zaprosić do wzięcia udziału w tej akcji, ponieważ jest dla nas to bardzo ważna akcja, aby ratować nasze pieski żyjące w tragicznych warunkach. Chcielibyśmy poprosić Państwa również o pomoc w uzbieraniu karmy dla naszych zwierząt. Z miłą chęcią Zapraszam. Z miłą chęcią przyjmiemy każdą rzecz, nawet karmę. I byśmy byli za to bardzo wdzięczni, ponieważ potrzebujemy bardzo dużej ilości karmy, zabawki dla psów, możemy nawet smyczy, czy chociażby legowiska. Tak, i bardzo dziękujemy również za wpłaconą kwotę ma- małymi kroczkami, albo na, ale naprawdę krążącą do ogromnych ilości, aż stu milionów złotych. Link do tej strony jest w opisie na stronie. Za to również dziękujemy. A oddawać rzeczy można w Myszczynowie w szatni. Dziękujemy bardzo za to. Dziękujemy za te wyrazy współczucia. Ponieważ tylko Państwo mogą uratować te słodkie zwierzątka. Dziękujemy za wsparcie.